Mogę teraz przystąpić w moim dokumencie, oddalę się troszeczkę, żeby lepiej było go widać, z daleka, żebyśmy mieli ogólny obraz sytuacji. Na podstawie Wikipedii jeszcze wyśrodkuję ponownie, bo po justowaniu ta Wikipedia znowu wyrównała się do lewej strony. Otóż w moim dokumencie przystąpię teraz do wprowadzania do akapitów wielowierszowych na początku wcięć. Yy, będę komentował na bieżąco operacje, które wykonuję, natomiast efekt końcowy zobaczymy wszyscy yy, no troszkę później. Klikam sobie w pierwszym akapicie drobnego tekstu, czyli w akapicie opisującym wiosnę i za pomocą linijki zmieniam wcięcie z prawej strony ustawione na zerze, czyli na szesnastce, aż na połowę dokumentu, czyli na osiem. No i w tym wypadku yy, chodzi po prostu o to, żeby mój tekst zajmował dokładnie połowę strony. Chcę uzyskać pewien efekt stylistyczny. Jeżeli jednak w tym momencie stwierdzam, że yy, ten tekst jednak jest zbyt wąski, a chciałbym mimo wszystko ten efekt wykorzystać, to mogę przed wprowadzaniem tych wcięć, zresztą również w każdej pozostałej chwili, najpierw zmniejszyć marginesy w moim dokumencie. Marginesy, przypomnę, dotyczą całej strony czy całego dokumentu jednocześnie, a nie pojedynczych bloków tekstu, czyli akapitów. Żeby te marginesy zmienić, a w szczególności zmniejszyć, otwieram menu plik i wybieram sobie na samym dole tego menu ustawienia dokumentu, ustawienia strony. Proszę zwrócić uwagę, że domyślnie marginesy mają szerokość dwa pięćdziesiąt cztery, co odpowiada dokładnie jednemu calowi. Jeśli chodzi o marginesy góra-dół, to ja w zasadzie nie będę dokonywał ich korekty, no może minimalną, polegającą na tym, że wyrównam je do dwa i pół centymetra, do równych wartości, żegnając się z calami. Proszę też zwrócić uwagę, że tutaj separatorem jest kropka, a nie przecinek. Natomiast marginesy do lewej zredukuję do wartości dwa i do prawej też zredukuję do dwa, wartości dwa wyrażonej w centymetrach. Gdybym chciał wszystkie moje dokumenty od tego momentu mieć z tymi marginesami, to musiałbym sobie tutaj kliknąć ustaw jako domyślne, ale na razie tego nie czynię. I klikam OK. Proszę zwrócić uwagę, marginesy zmniejszyły się, lewy i prawy do dwa. Spróbujemy teraz jeszcze raz ustawić wcięcie z prawej dla tego akapitu pierwszego drobnego na połowie szerokości strony. W tym wypadku strona nie ma już szesnaście centymetrów, tylko siedemnaście, a więc połowa z tego to będzie osiem i pół. I właśnie to prawe wcięcie ustawiłem. Jeśli chodzi o lato, chcę uzyskać efekt dokładnie przeciwny, czyli wyrównuję, zmieniam lewe wcięcie i przesuwam go z wartości zero na osiem i pół. I teraz Powtórzę dla jesieni to samo, co zrobiłem wiośnie, ale za pomocą malarza formatów, czyli kliknę już na sformatowanym tekście wiosny, wybiorę malarz formatów, a potem kliknę na tekście jesieni. Teraz klikam na tekście lata, który jest już wyposażony w lewe wcięcie, wybieram malarz formatów i klikam na tekście zimy. No i właśnie taki tekścik wstępnie mi chodziło. Yy, chciałem tutaj tylko skomentować fakt, że wbrew pozorom ten blok tekstu, czyli akapit, który teraz zaznaczyłem, wcale nie jest wyrównany do lewej strony. Broń Boże, on jest wyjustowany, czyli wyrównany i do lewej, i do prawej, natomiast to, że on wizualnie ułożył się po lewej stronie naszego dokumentu, zawdzięczamy temu, że zrobiliśmy prawe wcięcie. I to ogromne, którego wartość to jest dokładnie szerokość połowy mojej strony. W przypadku lata tekst nie jest wyrównany do lewej strony, jest wyjustowany, natomiast to, że on wizualnie rozłożył się po prawej stronie, zawdzięcza tym razem ogromnemu wcięciu lewemu, które dla niego uczyniliśmy. No i teraz skorzystamy z tego samego mechanizmu, żebyśmy jeszcze coś zrobili z naszymi tytułami. Zbliżam się do tych tytułów, bo chciałem Wam bardzo dokładnie coś pokazać. Otóż chciałem teraz ustawić wiosnę w ten sposób, żeby jej literka A, która ją kończy, kończyła się dokładnie tu, gdzie kończy się cały drobny tekst. Wielkim błędem, ogromnym błędem byłoby w tym momencie, gdybym przesunął tą wiosnę za pomocą lewego wcięcia. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze nie jestem w stanie ustawić tego idealnie równo, ale po drugie jest to dużo ważniejsza rzecz. Gdybym ja teraz za- zaczął coś dopisywać przed tą wiosną, na przykład albo i za, na przykład zielona wiosna, to ten tekst będzie mi się rozrastać w prawą stronę. I znowu musiałbym teraz wziąć i ręcznie poprawić to wcięcie w ten sposób, żeby ta wiosna ustawiła się tutaj równo. Absolutnie nie powinniśmy tego robić w ten zły i pracochłonny sposób. A więc ja się z tych wszystkich moich operacji wycofam do momentu, w którym wiosna była wyrównana do lewej strony, a teraz uwaga, uwaga, czy była wyjustowana, ale de facto wyrównana do lewej strony i teraz wyrównuję wiosnę do strony, uwaga, uwaga, prawej. Natomiast, żeby tę wiosnę przesunąć z powrotem tu, ja po prostu teraz dla tej, tego akapitu jednowyrazowego wiosna ustawiam wcięcie na wartości osiem i pół. I teraz, jeżeli zacznę dopisywać przed słowem wiosna cokolwiek, to zobaczcie, w jak cudowny sposób ten tekścik będzie rozrastał się w lewo, a nie w prawo. No i teraz, jeśli chodzi o lato, pozostaje mi tylko przesunąć lewe wcięcie na osiem i pół i w ten sposób lato przesunę wizualnie do środka mojego dokumentu, ale ono absolutnie lato nie jest wyrównane do środka, tylko cały czas zachowuje się, jakby było wyrównane do lewej, bo jest wyjustowane. Może być zresztą wyrównane do lewej i tak też właśnie z latem uczynię. Jeśli chodzi o jesień, to skorzystam z wiosny, klikam na wiośnie, malarz formatów, klikam teraz na jesieni i mogę sobie teraz, jeśli będę chciał, cokolwiek dopisać bez konieczności jakichkolwiek ręcznych poprawek we wcięciu czy wyrównaniu jesieni. No i z zimą mogę uczynić dokładnie to samo, co uczyniłem z latem. No i oczywiście, jeżeli teraz coś zacznę dopisywać do zimy albo do lata, no to tekścik w tym wypadku będzie się rozrastał w prawo i o to mi tutaj zdecydowanie chodziło. No to rzućmy teraz okiem na nasz dokument. Wprowadźmy tutaj jeszcze parę elementów. Zielona wiosna. Skasuję teraz, może jeszcze zanim tą spację skasuję, to zaznaczę cały dokument i przyjrzę się, co się stanie z moim dokumentem, jeżeli powiększę lub pomniejszę odstępy międzywierszowe. Domyślnie jeden piętnaście, tak zwane interlinie. Spróbuję je powiększyć do jeden i pół. Oczywiście być może z przyczyn stylistycznych będzie to wskazane lub nie, ale zdecydowanie zauważam, że w tym wypadku mój tekst nie mieści się na jednej stronie i myślę, że powinienem zrobić operację dokładnie przeciwną. Nie tylko, że nie wprowadzać odstępu jeden piętnaście, ale wręcz go pomniejszyć do yy, odstępu pojedynczego. Myślę, że już jest tu wystarczająco dużo wolnej przestrzeni, którą uczyliśmy, uczyniliśmy za pomocą wcięć, że nie musimy dodatkowo powiększać interlinii. Natomiast możemy teraz wykonać kolejny eksperyment i w tym wypadku wprowadzić znaczek, ten sam, który prowadziliśmy po porach roku, żeby słowo zielona znalazło się w osobnej linijce niż słowo wiosna. W tym celu kasuję spację i teraz uwaga, gdybym nacisnął Enter, ale to jest błąd, to znowu bym ten tekst rozbił na dwa akapity, na czym mi absolutnie nie zależy. W dodatku ogromny odstęp przedakapitowy musiałbym zniwelować, a więc wycofuję się z tego i w tym miejscu wprowadzam Shift Enter. Podobnie czynię teraz z upalnym latem. Kasuję spację, wprowadzam Shift Enter. Kolorowa jesień też zostanie podzielona Shift Enterem i mroźna zima również. No i w ten sposób yy, moje ty- śródtytuły dalej pozostają pojedynczymi akapitami. Do tego stopnia jest to ważne, że gdybym ja teraz chciał taki akapit wyśrodkować albo wyrównać do lewej, choć wrócę z powrotem do prawej, to on będzie się zachowywał jak jeden blok tekstu. Żeby było tutaj troszkę weselej, to proponuję na przykład, żebyśmy sobie faktycznie pokolorowali te nasze śródtytuły. Ja je jeszcze pogrubiam same te przymiotniki, żebym troszeczkę lepiej to widział. Zima mroźna myślę, że dobrze będzie reprezentowana przez jakiś kolor niebieski. Natomiast w przypadku kolorowej jesieni, no to muszę sobie zadać trochę więcej wysiłku i wprowadzić kilka kolorków liter, które będą w jakiś sposób z jesienią korespondować.
Ok. Spróbujemy jeszcze do naszego dokumentu dodać jakieś obramowanie, a konkretnie do tego naszego tytułu. Otóż klikam sobie gdziekolwiek na pory roku w klimacie umiarkowanym. Otwieram teraz menu formatu i wybieram bardzo schowane obramowanie i cieniowanie, mianowicie w podmenu style akapitu, yy, obramowanie i cieniowanie. I teraz wybiorę sobie na przykład kreseczkę dolną, dolną krawędź, zastosuję ją, ale ona jest standardowa, czarna, smutna. A więc proponuję jeszcze raz otworzyć menu formatu, jeszcze raz wybrać style akapitu. Tym razem wybiorę obramowanie i cieniowanie po raz kolejny, ale w tym wypadku na przykład powiększę szerokość, grubość tego obramowania, yy, zmienię styl obramowania na przykład na kropki, powiększę yy, i zmienię jego yy, kolor na przykład na no chociażby szary, neutralny w tym wypadku dla wszystkich pór roku. I w ten sposób właśnie uczyniłem takie kreseczki, które tutaj yy, widzicie. No i w zasadzie wydaje mi się, że w tym momencie pracę nad naszym dokumentem możemy zakończyć, ale przede wszystkim proponuję jeszcze na zakończenie ocenić czytelność naszego dokumentu i generalnie jego atrakcyjność wizualną.